W najbliższy weekend włocławianie będą mieli okazję już po raz ostatni wziąć udział w spotkaniach z cyklu Muzyka w Muzeum, które od czerwca bieżącego roku organizowane były przez Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej we Włocławku.
Dla tych Państwa, którzy jeszcze nie brali udziału w tych spotkaniach, przypomnę, że są one darmowe dzięki temu, że organizowane są w ramach projektu Promocja Marki Województwa Kujawsko-Pomorskiego poprzez wydarzenia kulturalne i każde z nich poświęcone jest danej epoce lub stylowi w sztuce i muzyce. Składa się z krótkiego wprowadzenia w sztukę danego tematu i koncert.
Ostatni koncert pod tytułem Niezwykła Laguna poświęcony będzie twórczości Antonio Vivaldiego, wybitnego włoskiego skrzypka i kompozytora okresu późnego baroku.
Podczas koncertu usłyszymy między innymi uwielbiane przez wszystkich i znane koncerty numer 3 F-dur jesień i numer 4 F-moll zima z czterech pór roku. Wykonawcami będzie zespół Camerata Wladislavia i skrzypek Marcin Tarnawski. Prelekcję poprowadzi pani Krystyna Kotula, kierownik działu sztuki naszego muzeum, i będzie ona dotyczyła skarbów sztuki Wenecji, miasta, w którym urodził się Antonio Vivaldi.
Spotkanie odbędzie się w najbliższą sobotę 15 listopada o godzinie 17 w głównym gmachu Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej przy ulicy Słowackiego 1A we Włocławku. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.